Od jak dawna zastanawiasz się, co tu zrobić, żeby Twoja skóra wyglądała lepiej, była młodsza i jędrniejsza? Też miałam taki dylemat. Będąc dojrzałą kobietą, szukałam rozwiązania i trafiłam na luksusowe kosmetyki, których używam od kilkunastu lat. Nie sądziłam, że dzięki tym produktom zmieni się nie tylko moja skóra, ale również styl życia. Dołączyłam wtedy do grona kobiet biznesu i od razu zaczęłam zarabiać dodatkowe pieniądze, pomagając kobietom w pielęgnacji skóry. Pracowałam wtedy jako nauczyciel i już w pierwszym miesiącu zarobiłam sobie dodatkową drugą pensję. Potem szybko przyszły awanse i rozwój. Chcąc lepszego życia, jako mama nastoletnich dzieci, zostawiłam etat i postawiłam na swój biznes. To była najlepsza decyzja zawodowa. Dziś jestem niezależna, bez szefa, sama decyduję o swoim rozwoju i to, co najważniejsze, kocham to, co robię. Zmienił się standard życia naszej rodziny. Pozwalamy sobie na wiele rzeczy, o których kiedyś tylko marzyłam. Obecnie prowadzę setki kobiet do sukcesu i niezależności, również finansowej. Pomagam im w odkrywaniu siebie, swojego potencjału i realizacji marzeń. Może teraz jest Twój czas i chciałabyś zrobić pierwszy krok ku zmianom?